Item Power stał się bardzo kontrowersyjnym tematem po zakończonej Open Becie w Diablo cztery. Szczególnie na polskich grupach na portalach społecznościowych spotykam się z bardzo nieprzemyślaną argumentacją, która nie tylko jest błędna, ale i bardzo szkodząca odbiorze samej gry przez osoby, które nie mają absolutnie żadnej wiedzy o niej. Nie pomagają też nagrania youtuberów, którzy twierdzą, że wyższy item power i zielony wskaźnik powoduje, że zawsze go założysz, bo tu cytuję, będzie lepszy. A to całkowicie błędne myślenie, ponieważ już podczas bety przekonaliśmy się wielokrotnie, że wyższy item power nie zwiększa zasadniczo podstawowych statystyk ataku czy pancerza i różnice te niekoniecznie wpływają na wyższe wskaźniki zafiksów przypisanych do przedmiotów. W dzisiejszym materiale dowiecie się, jak działają przedmioty i item power w Diablo cztery. Dlaczego zielone i czerwone wskaźniki wartości w przedmiotach nie mają absolutnie żadnego znaczenia? Dlaczego świat nie kończy się na przedmiotach legendarnych oraz dlaczego Open Beta miała tak wysoki drop rate legend? Dzisiejszy materiał rozpocznę od klasyka.
I could teach you how to do it.
I know how to do it.
You know nothing, Jon Snow.
Itemizacja przedmiotów w Diablo cztery będzie kluczową mechaniką, dzięki której gracze poczują, że ich postać zyskuje moc. I mimo że w grze istnieje skalowanie potworów do poziomu bohatera, który odbiera to uczucie potęgi, grindowanie przedmiotów z wysokimi afiksami pozwoli na szybszą i skuteczniejszą eliminację przeciwników. Diablo cztery, podobnie jak poprzednie odsłony gry, zaprezentował nam schemat oparty na jakości przedmiotów. W grze znajdują się zatem przedmioty zwykłe oznaczone szarym kolorem, magiczne oznaczone niebieskim kolorem, rzadkie oznaczone żółtym kolorem, legendarne oznaczone pomarańczowym kolorem oraz przedmioty unikalne, uświęcone i starożytne. Te trzy ostatnie kategorie przedmiotów dostępne są dla graczy na najwyższych poziomach trudności Koszmar i Udręka i będą rzadko spotykane podczas rozgrywki. Na kolorze przedmiotu jednak się nie kończy. Każdy item ma przypisany tak zwany item power. Najprościej tłumacząc, jest to oznaczenie poziomu przedmiotu. Widzieliśmy już go w World of Warcraft, był również w Diablo dwa, ale niewidoczny. Im więcej czasu spędzicie na rozgrywce, tym wyższy item power będą miały znajdowane przedmioty. Wskaźnik ten decyduje, jaki przedział liczbowy bądź procentowy zostanie przypisany afiksom. Dodatkowo zaraz pod poziomem przedmiotu znajdziecie zielone bądź czerwone oznaczenie podstawowej statystyki. Zielony wskaźnik w ekwipunku oznacza, że broń ma wyższą wartość ataku niż aktualnie noszona przez bohatera, natomiast czerwona, że niższą. Ale w żadnym wypadku nie możecie kierować się tylko tymi dwoma wskaźnikami. Najważniejsze są afiksy przedmiotu, czyli atrybuty, które dodają punkty umiejętności, zwiększają ciernie czy szanse na trafienie krytyczne. To właśnie te wskaźniki wpływają najbardziej na moc twojego bohatera. I o ile item power jest po prostu kolejną statystyką, o tyle afiks realnie wpływa na bohatera. I nawet jeśli w trakcie rozgrywki znajdziesz przedmiot o sto lub dwieście wyższym wskaźniku, wylosowane minimalne afiksy mogą być niższe niż te w noszonym przez ciebie przedmiocie. Łopatologicznie rzecz biorąc, przedmiot z item power na poziomie setnym ma na przykład szansę na wylosowanie afiksów w przedziale siedem do dwunastu procent, natomiast przedmiot na poziomie dwusetnym dziesięć do piętnastu procent.
Noszony przez ciebie afiks ma roll dwanaście procent, a przedmiot z wyższym item power tylko dziesięć procent. Jest zatem logiczne, że nie założysz broni, która ma kilka czy kilkanaście punktów więcej do obrażeń i świeci się na zielono, bo tracisz dwa procent szans na kryty, a różnica obrażeń między tymi przedmiotami nie wpływa zasadniczo na twoją skuteczność w boju. Można oczywiście dyskutować, że nawet kilkanaście punktów obrażeń więcej na uderzenie może wpłynąć na skuteczność, ale ważne jest, aby porównać wszystkie afiksy przypisane do przedmiotu. Jeśli podobają Ci się moje materiały, zostaw komentarz, łapkę w górę i subskrypcję, aby nie umknęły Ci żadne filmy na tym kanale. Zachęcam również do wsparcia wirtualną kawą. Każdy donate pozwala mi rozwijać ten kanał. Dzięki. Odnosząc się do wielu narzekań i płaczu graczy, którzy przez zbyt wysoki drop legend przedmiotów zrobili refunda, warto sprostować kilka niejasności. Drop w becie był znacznie zwiększony. Deweloperzy poinformowali o tym na Twitterze w odpowiedzi na pytanie jednego z fanów. Oznacza to, że po premierze legendarne przedmioty będą dropiły nam znacznie rzadziej. Trudniej będzie wydropić ciekawe przedmioty i moce, a co za tym idzie, walka z przeciwnikiem będzie po prostu trudniejsza. Dodatkowo legendy to nie ostatni tier przedmiotów, na jaki traficie w grze. Wcześniej w materiale powiedziałem o przedmiotach unikalnych, uświęconych i starożytnych. O nich wiemy najmniej, chociaż już podczas zamkniętej fazy beta testów oraz tej przeznaczonej dla mediów mogliśmy poznać kilka szczegółów ich właściwości. Jako że są one przeznaczone pod endgame, ich moce mają znacznie przewyższać wartości, jakie znajdziemy w przedmiotach legendarnych. Najczęściej albo dostosuje się własny build pod efekt przedmiotu, albo go w ogóle nie założycie. W sieci można znaleźć kilka statystyk przedmiotów, które prezentuję właśnie na ekranie. Na dziś tyle. Mam nadzieję, że tym materiałem wyjaśniłem znaczenie przedmiotów w grze. Ja tymczasem się z wami żegnam. Materiał serwował wam Siomer z portalu blizzplanet kropka p l.